On jest Alfa i Omega, początek i koniec. On pierwszy nas umiłował. Przebaczył nam, gdy byliśmy jeszcze grzesznikami. W Nim jest życie, w Nim jest światłość. Jemu chwała na wieki wieków. Amen. On jest obrazem Boga niewidzialnego, pierworodnym wobec każdego stworzenia, bo w Nim zostało wszystko stworzone. I to, co w niebiosach, i to, co na ziemi, rzeczy widzialne i niewidzialne, wszystko przez Niego i dla Niego zostało stworzone. On jest przed wszystkim i wszystko w Nim ma istnienie. Albowiem tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Ty, Panie, jesteś godzien, aby otrzymać chwałę i cześć i moc, bo Ty stworzyłeś wszystko i z Twojej woli istniało i zostało stworzone. Oto Baranek Boży, który gładzi grzech świata. Będę błogosławił Pana po wszystkie czasy, a Jego chwała zawsze będzie w moich ustach. Niech wszystko, co żyje, chwali Pana. Alleluja! Pan jest miłosierny i łaskawy, nieskory do gniewu i bardzo łagodny. Nie postępuje z nami według naszych grzechów, ani według win naszych nam nie odpłaca. Bo z Niego i przez Niego i dla Niego jest wszystko. Jemu chwała na wieki. Amen.